Dzień dobry wszystkim. Jest niedziela, jak jesteśmy w Burgas, w Bułgarii. Ten widok na morze z balkonu jest naprawdę cudowny. Dzisiaj już nie pada deszcz, jest ładna pogoda, jest słonecznie. Zrobiło się o wiele też cieplej, także popijanie sobie kawy o poranku w takiej atmosferze jest naprawdę czymś wspaniałym i dla takich chwil po prostu warto aż żyć. Dzisiaj będzie jak będzie, mamy jakieś tam swoje tutaj plany związane z naszym pobytem, no i będę co ciekawsze rzeczy oczywiście filmował. Dlatego już teraz zapraszam Was serdecznie na ten dzisiejszy vlog z Bułgarii. Zostańcie razem z nami. A ja będę sobie tutaj popijał tą kawkę na balkonie i za chwilę będzie też śniadanie, które Anna przygotowywuje. Idzie tutaj piszk, piszk, piszk. Mama Anna tam blenduje, robi guacamole na śniadanie, także będzie dobre z awokado. Pytam się Karima, czy mu się tu podoba. Mówi, że, że tak. No co ma powiedzieć? Spróbowałby powiedzieć, że nie, to by się to źle skończyło dla niego. Idziemy teraz na plażę. Czekam tu na Anę i Karima, bo wychodzą pomału. I co wam chciałem powiedzieć? Tutaj mam jedzenie. Jest dużo takich bezdomnych kotów, które się tutaj błąkają. Ostatnio miałem okazję takiego prawie zaprosić do domu, taki czarny kotek, zmoczony i ten poszedł za mną na trzecie piętro, tam gdzie mamy to zakwaterowanie. No i chcę im zostawić po prostu coś do jedzenia. Co tutaj mam? Pasztet, który robiłem na święta wielkanocne. Ten pasztet był zamrożony i muszę wam powiedzieć, że nigdy nie jadłem po prostu czegoś takiego tak złego, jak to się rozmroziło. Po prostu no, nie da się tego zjeść. Po zamrożeniu i rozmrożeniu tego pasztetu jest po prostu niejadalny. Jest, nie wiem czemu tak smakuje. No smakuje tragicznie, więc no nie będziemy się zmuszać, żeby to zjeść na siłę. No chcę to zostawić tym kotom tutaj gdzieś, no ale nie też tak pod blokiem, tylko tutaj gdzieś na trawie. Tutaj to zostawiam, niech leży. Siatkę oczywiście biorę, bo przecież nie wyrzucę tutaj tej siatki. To jest do ten, do wyrzucenia gdzieś do kosza później. No tutaj już widzę, idzie Anna i Karim, proszę, idą tutaj, idziemy razem na plażę. Chodź Karim, schodzimy, zobaczymy, czy są rekiny, dobra? Ostatnio śmialiśmy się właśnie z tych rekinów tutaj, ten Karim mówi, że są rekiny. Chodź na ręce i tutaj Na ręce. Jak nie na ręce? Chodź, idziemy. Dzisiaj jest ładna, słoneczna pogoda w porównaniu do tego, co było wczoraj. No bo wczoraj tak padało, lało totalnie. Zwłaszcza do południa, później trochę się przejaśniło, ale było jak było. Dzisiaj jest o wiele cieplej, jest o wiele słonecznie, także w końcu widać takie lato bułgarskie, tak? No i ludzi coraz więcej na plaży, znaczy no więcej, no jest kilkoro ludzi, umówmy się w ten sposób. I niektórzy nawet wchodzą do wody, tak jak tam taka starsza pani poszła. A my nie będziemy wchodzili, znaczy ja chcę zamoczyć nogi tylko, ale, ale to jestem ja. Tutaj się będę przygotowywał do tego, żeby zobaczyć, jaka jest ta woda, jakie jest morze w Bułgarii. Oczywiście trzeba sobie zdjąć buty, skarpetki. Karim ciekawe, jak zareaguje, że ja wchodzę. Pewnie będzie chciał wejść cały do wody, no ale, ale nie wejdzie. <laughs> Jak on w kurtce chodzi tutaj i ten wyubierany taki, to gdzie on by wszedł do wody? Dobra, nogawki podwinięte i wchodzimy. Dobrze, będzie taki szok, czy nie będzie szoku, jak będę tutaj wchodził do tego morza? No, zaraz mnie tutaj podmyje woda. Mam Bałtyk. Coś taki Bałtyk yy, w lipcu. Taki Bałtyk w lipcu. Ja bym powiedział, że to tak. Taki Bałtyk w lipcu, Morze Czarne. Po prostu jest jak jest. No, myślę, że jest, myślę, że jest fajne. Nie jest, nie jest najgorsze. Jak byliśmy z Aną w Warna i też wchodziłem do morza w marcu i tam moczyłem nogi, to było o wiele zimniejsze. Teraz już troszkę się nagrzało. Już jest trochę lepsze. Już nie ma takiego, że, że aż mi nogi chciały odpadać wtedy tam w Warna. Tutaj jest po prostu super. Uważam, że o, nawet tam trzydzieści sekund już się tak przyzwyczaiłem, że mogę tutaj chodzić normalnie non-stop po tej plaży, po tym morzu. Naprawdę muszę wam powiedzieć, że odczuwam dużą przyjemność spacerując po tym morzu. Nie jest zimne, nie jest zimne. Nawet cieplejsze niż Bałtyk w lipcu. Ja zawsze będę się śmiał z tego Bałtyku, bo po prostu uważam, że średnio jest warto jeździć nad morze w Polsce. Raz, że drogo, dwa, że drogo, trzy, że drogo, cztery, że nie ma pogody, pięć, że morze zimne. A wy jak uważacie? Ja byłem parę razy i się wyleczyłem z jeżdżenia nad morze w Polsce. Aczkolwiek to nie znaczy, że kiedyś nie pojadę. Chciałbym zabrać Anę i Karima. Jest parę takich miejscowości, które chciałbym im pokazać. Ale to tak, żeby tam na krótko pojechać, na pewno nie na długowo.
Bałtyk jest specyficzny, tak jak po prostu mówię tutaj. A wy, jak uważacie? Napiszcie w komentarzach. O, jeszcze jedna rzecz, która mi się tutaj przypomniała. Na plażach w Bułgarii nie zobaczycie parawanów wstydu. Nie ma tutaj parawanów. Nikt tych parawanów tutaj nie rozkłada. Jest tak samo wiatr w Bułgarii, jak i w Rumunii. W Rumunii też nie ma parawanów wstydu. I wiem, że sobie szydzę z tych parawanów, będę to zawsze robił. Wiem, że zawsze mnie spotykają przykrości w komentarzach z tego powodu, ale nie zmienię się, nie, zam- nie mam zamiaru się po prostu zmienić i mówić inaczej. Jest jak jest. Będę zawsze się wyśmiewał z tych parawanów i żadne argumenty mi nie przekonają do tego, że parawany są właściwe. Ja bym tego zakazał prawnie, ale to jestem ja. Dobra. Oni tam sobie siedzą, a ja sobie tutaj jeszcze tak pochodzę wzdłuż tej plaży po morzu, bo to jest naprawdę coś wspaniałego. A wy piszcie już komentarze, dlaczego kochacie parawany. trzy, dwa, jeden, zero, start. Karim za mną tam są, patrzą na mnie, jak ja chodzę tutaj po morzu. Widzę, że trochę się Karim rozebrał, także już nie jest taki wyubierany na cebulkę. I dobrze, bo jest naprawdę ciepło dzisiaj. Ciepło, fajna pogoda, słonko, delikatnie tam raz na czas się zachmurzy. Jest po prostu super. I teraz jak chodzę już którąś minutę, z pięć minut po nas, po tym morzu, to jest po prostu rewelacja. Jest rewelacja, jest takie ciepłe. Jest takie ciepłe. No pierwsze wrażenie jest zawsze takie, jak się tam wejdzie, ale tutaj, okej, nie będę wchodził cały, nie, nie, nie chcę tego robić, ten, nie mam kąpielówek też, ale dzisiaj można śmiało zaryzykować, żeby wejść całemu do tego morza. Tam jest taka starsza pani, siedzi na plaży, ona, ona się kąpała z pieskiem, wchodzili cali do morza, także ten jest naprawdę super, jest naprawdę super. Mnie się podoba w Burgas, w Burgas w Bułgarii. A wam jak? Możecie napisać komentarze. To jest nawet dobry moment, żeby też y, przyjechać na wakacje, tak? Do takiej miejscowości jak tutaj. No, to już zależy, jak kto chce, tak? Teraz jest poza sezonem, jest jeszcze nie wszystko takie, widzicie, tam jest restauracja, ona jeszcze nie jest otwarta, także wszystko takie jeszcze jest nieprzygotowane może do końca, tak? Przynajmniej w tym miejscu tutaj, gdzie jesteśmy, nie wiem jak w innych. Jakieś tam złote piaski czy coś, to wszystko trzeba byłoby sprawdzić i zobaczyć na miejscu, jak jest. Ale myślę, że to już jest nawet taki ciekawy moment, żeby przyjechać. Początek czerwca to już naprawdę jest idealnie, żeby przyjechać do Bułgarii nad morze. Polecam. Jeszcze raz polecam. I, i ten, i nie jeździcie nad, <laughs> nad ten Bałtyk. No chyba że ktoś chce, lubicie, kochacie, to ja to rozumiem oczywiście, nie? Ale, ale tu jest lepiej, tu jest lepiej. Tu jest w ogóle najlepiej, jeśli chodzi o, mo- o morze i ten. I Lepiej niż w Rumunii. O tym zrobiłem film, nie wiem, kiedy się po prostu pojawi, ale będzie taki odcinek nagrywany tutaj prosto z Burgas. Pozdrawiam Was serdecznie. Oni tam robią jakieś zdjęcia na plaży. Tutaj jest za nami restauracja. Mieliśmy tam okazję posiedzieć trochę, z takie dobre pół godziny albo dłużej. Zamówiliśmy sobie coś dobrego. Ja wypiłem piwo, kamienica. Anna wypiła sobie taką kawę, a mały piszk soczek. Także dla każdego było coś dobrego. No i co? Ja idę teraz z Karimem tutaj w stronę morza.
A idź.
Tak, tutaj idziemy, bo chciał sprawdzić, jaka jest woda, czy jest ciepła, czy jest zimna.
Jest tutaj.
Tutaj tak, ale nie będziemy się kąpać. Ty nie będziesz się kąpał, <laughs> obiecałem mamie, że nie, bo żebyś ten nie wchodził do morza. A Anna poszła w tej chwili do zakwaterowania, bo e, chciała sobie trochę odpocząć. No a ja z Karimem po prostu tutaj trochę pobędę i, i co? I, i będę z nim tutaj sobie chodził po plaży. Także jest naprawdę przyjemnie, fajna pogoda. Tam jest ta restauracja, tutaj rozkładają jakieś parasolki, już widzę. To jest pierwszy dzień, kiedy tą restaurację, tak, tutaj idziemy, kiedy ją otwarli. No i mieliśmy okazję po prostu iść skorzystać. Mają tam jakieś menu, jest też, jest też jedzenie.
Idziemy.
Idziemy, Karim. Zobaczymy, bo może tutaj przyjdziemy też później po południu, żeby coś zjeść. Na razie nie jesteśmy głodni, zjedliśmy późno śniadanie. A teraz jesteśmy przy samiutkim morzu. Chodź, Karim, będziesz sprawdzał, czy jest ciepła woda, czy zimna. Daj tu rękę. Dawaj rękę. Jest ciepła czy zimna? Ciepła czy zimna woda? Jaka jest woda? Ciepła? Jeszcze raz, dotknij, dotknij. Dotknij, czy jest ciepła, czy zimna. Płynie woda, płynie, <laughs> żeby mi wodu, woda butów nie zalała. Zobacz, jaka jest woda. Mm.
<laughs> Pozdrów widzów! I mamy teraz popołudnie, zrobiło się tak bardzo wiecznie. Idziemy na spacer i chcemy znaleźć tutaj w pobliżu też jakąś restaurację, żeby zjeść coś dobrego. Tutaj jesteśmy przy tym hotelu Natura. W którymś vlogu go tutaj wam pokazywałem gdzieś, ale też go zobaczycie teraz i byliśmy tam zobaczyć do restauracji. Yy, czy zdecydujemy się tam na jakąś opcję, ale powiem wam, popatrzyliśmy i e, ceny są też czterogwiazdkowe, tak jak i ten hotel, <laughs> jeśli chodzi o tą restaurację. Pójdziemy raczej tam na tą przy plaży, bo tam jest tak rozsądnie. A ja centuś z Krakowa nie lubię przepłacać. Karim tam wbiegał z powrotem do tego hotelu, ponieważ tam był basen oczywiście. No i trzeba było go trzymać siłą, żeby Piszk nie wskoczył do basenu. A ten co tu jeździ jakimś rowerem elektrycznym? Tą drogą jeszcze nie szliśmy, ale zawsze warto pójść czasami inną, żeby zobaczyć, jak wygląda okolica. Gdzie mi tu jeździ tym elektrykiem? Chodź Karim, nie marudź, chodź, idziemy. Chodź, Piszk! Ja mówię, że Karim dzisiaj był taki spokojny przy mnie i ten słuchał się, jak jest za mną, to normalnie diabeł taki wcielony, że nie wiem, dlaczego on się tak zachowuje czasami, nie rozumiem tego. Ej Karim, skakaj Karim, skakaj Karim, skakaj, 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 skakaj do mnie, skakaj, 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 skakaj. Czekamy na ciebie, chodź, chodź, Łajzo, chodź, Piszk, chodź. Nie idziesz? No to do widzenia. Idziemy, Karim, coś zjeść, a ty co? Ty nie idziesz? Jejku, jaki tu jest wiatr dzisiaj teraz po południu, no niesamowity, po prostu głowę chcę urwać. Ale parawanów nie widzę. <laughs> Będę żartował z tych parawanów całe życie. Tak jest, chodź Karim, idziemy. Chodź Karim, chodź, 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 proszę bardzo. Byliśmy właśnie w tej restauracji Didi Beach, tak się nazywa. Zjedliśmy, tu wam będę pokazywał co. Hamsi to są takie rybki, bardzo tradycyjne w Rumunii. Anna pytała, bo to się inaczej tutaj nazywa w Bułgarii, nie wiem jak, nie, nie pamiętam. I po prostu one są zawsze takie, podają z cytryną e, albo z jakimś sosem czosnkowym. Te były akurat, że cytryna do tego i ona sobie tak polała cytryną. Oprócz tego ja zamówiłem taki Adana kebab. On był podany z frytkami, z jakąś surówką z kapusty. I co jeszcze mieliśmy tam? I focaccię. Tylko że tak, powiem teraz tak, jakie są odczucia co do tego miejsca. Jeżeli chodzi o Adana kebab, osobiście oczywiście jadłem lepszy w swoim życiu. Ten był zrobiony z wołowiny.
Tak, bo się pytaliśmy, z jakiego mięsa jest. Focaccia momentami była troszkę przypalona, ale ja lubię taką przypaloną, to, <laughs> to, to ja zjadłem to przypalone, a oni zjedli to nieprzypalone. E, także tak to się prezentowało. E, nie pasowały mi te grzanki jakieś takie trochę do, do tego Adana kebab. Tam by pasowała taka bardziej pita, do tego jestem przyzwyczajony, żeby zjeść taką pita, lipie, nie wiem jak to się nazywa e, i po polsku, bo używam tych nazw tutaj zawsze. E, I co więcej, do tego mieliśmy piwo, piwo dobre, bardzo dobre, kamienica, sok, nie wiem, nie kosztowałem, ale wyglądał dobrze. E, Karim wypił sok, cały też, e, Anna trochę tego piwa ode mnie. No i co? I ogólnie pozytywnie, tak? Pozytywne miejsce. Dopiero się to rozkręca, jest to pierwszy dzień, jak to tutaj e, otwarli, znaczy nie, że w ogóle, ale po prostu sezon się zaczął dzisiaj, bo wcześniej tutaj byliśmy i to było zamknięte, ta restauracja, także e, takie miejsce e, znaleźliśmy tutaj. Jest to na pewno lepsza opcja niż, znaczy nie, lepsza cenowo opcja niż ta restauracja tam u góry. Tutaj zapłaciliśmy czterdzieści siedem lewa za, e, za to wszystko. Tu wam napiszę, ile to jest w polskich złotych. E, Tam u góry, w tym czterogwiazdkowym hotelu, w tej restauracji, to jakiekolwiek danie zaczynało się tak gdzieś od dwudziestu do dwudziestu pięciu lewa za jedną porcję, tak? Więc tam byśmy wydali drugie tyle, podejrzewam. Dlatego przyszliśmy tutaj, bo po co też przepłacać, tak? Uważam, że było spoko, nie było najgorsze, nie było jakieś wow. Pojedliśmy i tyle, i ten. Karim jest tutaj na takim placyku zabaw, to niech się trochę pobawi. A ja może przejdę tam jeszcze na tą plażę, tam do morza, żeby tak trochę mnie wywiało. Idziemy!
Gdzie tutaj idzie pisz? Gdzie tutaj idzie piszk? Ja to jestem taki wodnik, szuwarek jak Karim. Ciągnie mnie do wody, ciągnie mnie do morza. Wieje tutaj naprawdę bardzo. Zobaczcie, zresztą widać po tych parasolkach, jaki jest wiatr niesamowity. Fale są tak wzburzone na tym morzu, że jest po prostu szok. I nawet jak tak pokazuję ręką, to ta ręka mi jak tak chorągiewka powiewa. Idę stąd, ale chciałem tylko podejść, pokazać wam. Idziemy się gdzieś przejść. Chodź, Karim, idziesz czy nie? Chodź, Piszku. Chodź, Karim, chodź. Przechodzimy przez takie osiedle, ponieważ tutaj spacerujemy w okolicy i odkryliśmy basen. Bardzo duży basen i co jest jeszcze niezagospodarowany. Trochę jakiejś deszczówki tam w nim jest. Karim oczywiście chciałby wejść do wody, no bo to jest taki wodnik. Dokładnie to jak tutaj widać, tutaj idzie, bo tu zwyczaju, że jest woda jakaś. Nieważne jaka, ważne, że jest mokro po prostu. Ważne, że jest mokro i Karim chce tam pójść. Karim idzie jeszcze tak ta noga, on tak zawsze tą nogę tak, tak przekłada tą nogę, już by tam chciał być jedną nogą w tym basenie. Nie do wiary jakieś. W Bułgarii, podobnie jak w Rumunii, ludzie zostawiają pewne rzeczy na później. Tutaj są butelki po Heinekenie na przykład, także one tak mają tutaj wrosnąć w pejzaż. Proszę bardzo, co to za spotkanie? Jaki kotek tutaj? Nie straszcie kota, cóż wam kot przeszkadza. Jest chory kotek? Nie wiem, czy jest chory. Chciał tutaj podejść kotek? Co tak robisz? A, no to ten, ale nie, ale to nie jest jakieś zaraźliwe, żeby ten... Taki kicia, ma po prostu oczko jakieś takie ten... Nic się nie dzieje. Taki kotek, fajny kotek, Karim? Zobacz, jaki fajny kotek. Co ten kotek tutaj robi, co? Powiedz kiciu, kicia kocia. Kicia kocia. Kicia kocia, gdzie się tyłkiem obracasz do mnie, co? Patrz, jak się przeciąga. Jak się przeciąga kotek. Taki jesteś koteł. Taki jesteś kotek. Co ty masz z tym okiem faktycznie tutaj? Taki jesteś kiciuś. Jaki kiciuś. A to jest Karim. Poznajcie się. Powiedz mu dzień dobry. Dzień dobry, brawo. Jak się masz? Jak się masz? Jak się masz, powiedz? <laughs> Jak się masz, powiedz? <laughs> Jak się masz, kotku? <laughs> No, taki jest kotek, taki fajny. Wróciliśmy ze spaceru. Trochę pochodziliśmy tutaj w okolicy. I teraz będzie dźwięk, który bardzo uwielbiam. Posłuchajcie zresztą. O, to jest taki charakterystyczny dźwięk. Troszkę mi chlapło. <laughs> Zdarza się. Słyszę, ktoś tam, nie myślałem, że ktoś się śmieje, a to pies szczeka. Nieważne. Nalewamy sobie tutaj kamienicę. Taka kamienica, proszę bardzo. Nalewamy. I można wypić teraz na zdrowie na rok skol.
Ach, pyszna kamienica. Naprawdę coś pysznego. Wezmę tą kamerę i ze stolika chciałem wam pokazać ten widok tutaj. Widok na tą plażę. Ostatnie momenty, ostatnie chwile, bo jutro trzeba wracać do Bukaresztu, do Popeszti-Leordeni, więc cieszymy się ostatnimi momentami tutaj. No i tak miło usiąść po prostu na zakończenie tego dnia w tym miejscu na balkonie. Jeszcze nie kończę tego vloga, bo jeszcze coś może jutro dogram, a nie będę robił jeszcze, jeszcze kolejnego następnego filmu, bo wystarczy tych filmów z Bułgarii, dużo tutaj powstało. A najwyżej będzie jeden jakiś tam trochę dłuższy vlog. Zresztą zobaczymy, jak to wyjdzie. Idzie tutaj do mnie Karim w sumie. Idziesz? Piszk, piszk. Gdzie tutaj do mnie idziesz? Gdzie tutaj idziesz? Co? Zamykasz drzwi? Zamykasz drzwi? Lubisz na balkon wyjść? Zobacz, jak jest fajnie na balkonie. Tak?
Luna.
Księżyc. Gdzie jest księżyc? A jest tam księżyc, Karim. Widać, widać księżyc, jaki piękny. Jaki piękny księżyc jest. Naprawdę śliczny księżyc. I taki księżyc, tak? Ładnie mówisz. I taki widok tutaj piękny.
Ale Luna si
Tak, i taki piękny widok tutaj z balkonu mamy ten. I do tego takie, taka kamienica tutaj, proszę bardzo, kamień.
Kamienica.
Kamienica, tak, kamienica, to jest kamienica, Karim, tak. Powiedz kamienica.
Kamienica.
Kamienica, brawo. Taki ten piszk jest zabawny, wszystko tak się nauczy powtarzać i powtarza, później jest naprawdę zabawnie czasami, także fajnie. E, I ten, także dobrze, no. Nie mogę się nacieszyć tymi chwilami tutaj, tutaj w Burgas i ten naprawdę fajnie, fajnie robi to miejsce.
Luna.
A, a Karim wyje do księżyca. Zrób aul do księżyca. Brawo.
Bobby.
Idziesz, idziesz, idziesz stąd. Dobra, to już na razie kończę to nagrywanie dzisiaj wieczorem. I ten, widzimy się rano. Do zobaczenia. Ale jeszcze nie koniec filmu. Subskrybujcie kanał, oglądajcie, udostępniajcie. Jest poranek następnego dnia, poniedziałek. Dzisiaj wyjeżdżamy z Burgas, wracamy do Popeszti-Leordeni. Jest godzina siódma rano z minutami. Trochę pochmurno, ale do takiej trochę pogody przywykliśmy tutaj, będąc na tym wyjeździe, oprócz wczoraj, gdzie było słonecznie. Idę teraz na plażę. Chcę zrobić takie ostatnie pożegnanie z tą plażą. Nagrać tutaj jeszcze parę ujęć. No i co? I, i później nasza podróż. Też zrobię jakąś krótką relację. Także ten, wy subskrybujcie ten kanał rodzinny Mora Family Vlog. Udostępniajcie filmy i zostawiajcie łapki w górę.
Słyszycie te ptaki? Ten dźwięk jest naprawdę niesamowity. Ale dzisiaj to morze jest spokojne. Wczoraj był taki wiatr, takie fale. Tutaj nie dało się spacerować po południu, bo do południa to nawet było spoko, ale po południu wczoraj no to, to było niesamowite, co się działo na tej plaży. Chciało głowę urwać. A dzisiaj jest naprawdę jak spokojnie. Tak pomalutku to morze sobie tutaj płynie, płynie, takie spokojne. Jedynie co, no to jest pochmurne trochę, ale mnie to nie przeszkadza. Jest naprawdę fajnie, przyjemnie. Przynajmniej nie ma upału, też nie jest gorąco jakoś. No i tutaj morze. Dzisiaj już nie wchodzę, bo, no bo nie będę wchodził. Jesteśmy już spakowani, czas wyjeżdżać. Żegnamy Burgas, żegnamy plażę, morze, papa. I co? Czas wracać do Popeszti Lordeni, do szarej rzeczywistości. Było fajnie. Powstało tutaj wiele vlogów, jeśli chodzi o Bułgarię. Ten chyba będzie ostatni, jaki zobaczycie. No jeszcze trochę tutaj nagram w podróży, jak będziemy jechali, jakieś ujęcia. Także czas wracać do domu. Zatrzymaliśmy się na jakiejś stacji, nie wiem, jakaś Max Oil i tankuję tutaj gaz, ponieważ jest o wiele tańszy niż w Rumunii, poniżej trzech leja, jak się przeliczy, to taka wychodzi cena, także się opłaca. Tankuję do pełna. Anna z Karimem poszli tam na stację zobaczyć jakąś kawę czy ten. Zaraz do nich tam dołączę, pójdę zapłacić i ten. Także, także tak to tutaj wygląda. Jakieś pustkowie, dopiero żeśmy wyjechali praktycznie z tego, z Burgas. Jeszcze jesteśmy właściwie na przedmieściach. No ale tankujemy się, żeby już mieć paliwo do samego końca drogi. Chwila przerwy na takim pustkowiu, pola nicości dookoła nas. Zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby się rozprostować. Tutaj była taka droga, gdzie były takie serpentyny, bardzo się jechało tak z zakrętu z zakrętu. Wolałem się zatrzymać, żeby Karim trochę rozprostował się, żeby mu nie się, żeby go nie zemdliło, żeby mu się nie zrobiło, niedo-, zrobiło niedobrze. Tam widać jakieś góry, tam też ładna nicość tutaj dookoła. Wsiadamy dalej i jedziemy. Piszk, masz paluszka? Daj jednego. O, tutaj nie będzie widać chyba raczej, ale tam lata orzeł taki, także takie rzeczy w nicości.
I kolejna przerwa gdzieś na jakimś pustkowiu, w jakichś polach nicości, które tutaj nas otaczają. Znowu chcieliśmy się rozprostować. Droga jest bardzo taka nużąca. Pomału się jedzie, bo co chwilę patrole policji, to jest raz. Jak jechaliśmy do Burgas, jechało się o wiele lepiej. Teraz się wraca gorzej, jakoś dłużej się strasznie ta droga. Oprócz tych patroli to jeszcze jeździ bardzo dużo tirów i tak spowalniają, ciężko ich wyprzedzić i ten, nie będę jechał, jak to się mówi, na wariata. Dlatego, no właśnie jeden przejechał, dlatego e, takie trudne warunki do jazdy dzisiaj, mimo że jest poniedziałek i specjalnie wracamy, żeby nie było w weekend, żeby było lepiej, żeby był mniejszy ruch. Niby jest mniejszy ruch, nie ma dużo tych samochodów, ale jedzie się tak jak, tak jak mówię, po prostu ten Piszk tutaj jest, Piszk mi wylał na mnie kawę, wziął jakiś kubek, kub, tak tutaj jest Piszk, wylał resztkę kawy tak na mnie <laughs> w samochodzie, wyjął kubek z tego, ten, no tak jest. Jeżdżą niektórzy naprawdę szybko, jak widać ten, chociaż my też w sumie <laughs> jak jest możliwość, to staram się jechać szybciej, żeby dzisiaj zajechać, tak, no, bo tak to jest, powiem wam, z tym e, jeżdżeniem. Drogi bułgarskie są takie sobie, krzywe, co jakiś czas jakieś takie wyboje. E, w ogóle Bułgaria, tak jak mówię, wygląda bardzo biednie. Biedne drogi, biedne wioski, biedne miasta, jak się przejeżdża. Taka bieda totalna tutaj, jeśli chodzi o ten kraj. Chodź, Karim, jedziemy, bo czas na nas.